Spokojna miłość. Taki podcast. Dzień dobry, Robert Rient z tej strony i kolejne zaklęcie, tym razem z dedykacją dla niezwykłego plemienia, które przed chwilą skończyło pracę na trzeciej edycji warsztatu odzyskiwania utraconej części siebie w Antoniowie, w śniegu, wśród wody. Zaklęcie potężne, kojące, przywołujące, iście szamańskie. A brzmi tak. Wołam latające, wołam korony drzew, wołam tylko dobre duchy. Gdy przyjdzie taki czas, że będziesz potrzebować wsparcia, opieki, rozgubisz się na szamańskiej ścieżce, albo przeciwnie, zechcesz celebrować, uczcić to, co twoje, to, co w pełni, to, co odzyskane, albo zechcesz przywołać, bo coś jeszcze pozostało gdzieś hen daleko, a może właśnie bardzo blisko, ale pozostało utracone, to możesz skorzystać z tego zaklęcia. Wołam latające, wołam korony drzew, wołam tylko dobre duchy. Możesz zauważyć umysłem, ale też rozpoznać energią, emocją, że to zaklęcie jest jak wędrówka po drzewie życia, które sięga najgłębiej i najwyżej. Że to zaklęcie przywołuje te, które wysiadują jajka i te, które opiekują się jajkami i te, które są w środku jajka, bo potrzebują odpocząć, albo to jest ich czas, żeby się narodzić, albo potrzebują schronienia i kręgu. Wołam latające, wołam korony drzew, wołam tylko dobre duchy. Istotne jest dla mnie, że przyszły, przychodzą, reagują. To zaklęcie może jak najbardziej posłużyć do celebrowania, bo dobrze nie odprawiać rytuału szamańskiego tylko wtedy, gdy potrzebuję pomocy i wsparcia. Wtedy zaczynam traktować szamanizm jako deskę ratunku, a nie istotną część życia, praktyki, która skoro już służy tobie, to niech posłuży ci do końca, ale być może przyjdzie taki czas, by zaczęła służyć również innym. A więc wołam latające, wołam korony drzew, wołam tylko dobre duchy. To również opowieść o tym, co to znaczy wołać, jak wołam, jak naprawdę wołam to, co moje. Czy mam odwagę stanąć w wodzie, w świetle, w śniegu, w samotności, w plemieniu, w tłumie, wśród ludzi, w kręgu, w rodzinie, w społeczności i zawołać. Czasami nie potrzebuję używać słów, ale wołam cały czas, wołam cały czas, wołam na przykład miłość. Albo wołam swoje opiekuńcze, wołam spokój. A jeśli chcesz wysokiego, <laughs> dalekiego, czułego, mocnego, głębokiego lotu, to wołaj latające, wołaj korony drzew, wołaj tylko dobre duchy. Sprawdź, jak to jest, gdy zbudujesz krąg, odprawisz rytuał i zaczniesz pracować z tym zaklęciem. Albo z tą mantrą, jeśli nie pracujesz z zaklęciami.
A jeśli korzystasz z zaklęć, korzystasz z tego podcastu, to zostaw proszę polubienie, subskrybuj, udostępnij, napisz komentarz. To dla mnie miły, dobry zwrot. Dobrego czasu w lądowaniu, drogie plemię i ci, którzy korzystają z tego zaklęcia. Dobrego czasu z odzyskaną, dobrej opieki, dobrej miłości. A ja wołam latające, wołam korony drzew, wołam tylko dobre duchy.